Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym warto wpłacać z moim kodem na G cztery, gdyż macie dodatkowo koło fortuny, gdzie możecie sobie coś przykładowo jeszcze wygrać. Z tej strony Druszok, dzisiaj jesteśmy klasycznie na G cztery Skins. Jeszcze przed materiałem serdecznie Was zapraszam do wpisania kodu DRUSZOK, który da Wam pięć procent więcej do doładowania na stronkę, sobie wpłacicie czym tak naprawdę chcecie, więc jeżeli, więc jeżeli jesteście pełnoletni, to możecie sobie oczywiście spróbować. Yy, No i co, jeżeli wchodzicie pierwszy raz na stronę, to macie tutaj darmową skrzyneczkę, więc kod DRUSZOK może dać Wam takiego Elite Buildzika tutaj za mm, cztery pięćdziesiąt sześć przykładowo, więc yy, spoko. Poza tym dzienny bonusik możecie sobie tutaj zakręcić i dostać sobie yy, yy, takiego, taką emeczkę za złoty sześć. Nie no spoko, spoko, zawsze bonusowo coś mm, jest spoczko. Otwórzmy sobie może trzy razy skrzynię, może braci i zobaczmy, czy no tak, no resztę sobie sprzedajmy, zostawimy sobie tą eskę póki co. Zróbmy sobie tutaj ym, jednego krakena, zakręćmy sobie. Jednego krakenika. No i to jest giga słabo, bo to jest parę złotych, trzynaście. Ale wymieńmy sobie w generatorze punkty, które mamy. Mamy tysiąc trzysta trzydzieści. Co tutaj dostaniemy ciekawego? pięć ziko, zawsze coś, zawsze coś. Y, Otwórzmy sobie skrzynię Pinki. No okej. czterdzieści pięć złotych, no nie. Nie tym razem. Dwa razy, a no dwa razy skrzynia Rush B. dwieście sześć. Spoko, spoko. Dobra, otwórzmy sobie może teraz skrzynię tutaj. Mm, Windmill, Windmill. Dwa razy. No nie, tutaj już widzę, że to jest ścinko. Tego teczka sobie zostawimy. Teczkę można zostawić. Może otwórzmy sobie Double Downa. Dwa razy pięćdziesiąt sześć ziko. No jeden X-ray, ale czy ten X-ray? No nie wypadło to najgorzej. Nie wypadło najgorzej, nie wypadło. Ja bym tak szczerze zakręcił sobie tutaj coś z naklejkami Enzur. Dwa razy osiemdziesiąt polskich P L N-ów. Mm, sto pięćdziesiąt, no i tu dało, wyśmienicie dało. Zróbmy sobie jakąś bitwę. Bitwę, bitwę, jakąś bitwę, bitwę, bitwę. I żeby rozgrać maszynę, dwa razy Smart Move, Knifado dwa razy, albo trzy. I może siedem, siedem, siedem laki dwa razy. I na koniec wrzućmy sobie trzy razy Mastera, więc tysiąc dwadzieścia sześć złotych taka bitwa będzie kosztować, dziesięć tutaj skrzyneczek będzie szło. Próbujemy sobie, no mam nadzieję, że wygramy, mam nadzieję, mam nadzieję. Oby, oby wygrać, to by się przydało. To by się przydało wygrać, nie powiem, że nie. Jak nie pyknie, wlecimy sobie w kontrola, może coś spróbujemy zrobić na kontrolu. Ostatnio kontrol ładnie oddał. Przynajmniej, no oddał, ła-, ładnie po prostu oddał. Na start. No mamy tutaj dla nas skrzyneczka. Po raz drugi dla nas chyba. Dokładnie i tu ładnie dla nas, dobra. Knifado, czy dla nas? Niestety nie chyba, bo dla tutaj Paw będzie A W P, tak. Druga skrzyneczka Knifado, może jednak nożyk tym razem. No i to, ale nie dla... nie. Ale spokojnie, jeszcze jakiś nożyk dla nas teraz. No nie, no first class to jest jeszcze za dwieście siedemdziesiąt, no. Cinko, ale to jeszcze może dać siedem siedem laki. No musi dać coś laki chyba, żebyśmy tutaj, albo master musiał dać nie wiadomo co, żebyśmy tutaj wygrali. No to teraz trzeba pokładać nadzieję w skrzyni tutaj master. Skrzynia master da nam... No nie no, happy dla Chada. Dla nas jakiś Fallen. Teraz dla nas happy. No i teraz by musiało dać coś za ponad tysiaka. Ten cerk nie będzie warty ponad tysiaka. Więc niestety dało tutaj Chadowi koskę. Niestety, zakręćmy sobie coś na kontrolu. Znaczy nie zakręćmy, zróbmy sobie kontrola. Jakaś tutaj... Nie, że nie A W P tym razem. Może taki kałaszyk Blue Sport. dwadzieścia siedem procent, wystarczy, dwadzieścia siedem procent, wystarczy, to czuję. Niestety dwadzieścia siedem procent było i za mało, żeby tutaj siadło nam. Otwórzmy sobie może skrzynię. Yy, co tutaj byśmy mogli sobie otworzyć? Skrzynię Eagle. trzy tysiące polskich pelenów. To skrzynia jest gruba, ale, ale traf w żadnym stopniu nie jest gruby i nie, nie przygrubił nam portfelu, portfela. Niestety. Bilioner, co nam tutaj rzuci ciekawego? Hmm. Jesteśmy lekko w plecy, ale zrobimy sobie kontrakt. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Nie będę rzucał tych tańszych skinów, bo dadzą P H dwa tysiące dwieście prawie, a dostajemy tysiąc czterysta. No cinko. Otwórzmy sobie na koniec. Na koniec, bo czemu by nie? Bo czemu by tak nie zrobić? Dajmy sobie tutaj, co nam zostało. Otworzymy sobie... Yy, ja jedę, wypadło mi z głowy, jak ta skrzynka się nazywa. Big Ballera, pierw testowym.
Trzeba było otworzyć, ale teraz Big Baller da nam jeszcze lepiej, bo da nam Auga Amber Slipstream. No, ale co? Pamiętajcie, kod druszok. Taka skrzyneczka za friko, jeżeli wchodzicie pierwszy raz. Myślę, myślę po prostu, że warto. Bo warto.